Witam na moim prywatnym trzecim kanale. Dziś breloczek latarka. Publikuję to jako ciekawostkę tylko z uwagi na cenę w stosunku do możliwości pozyskania z tego breloczku elementów do innych celów. Na Allegro koszt takiego breloczka to trzy dziewięćdziesiąt dziewięć plus koszty dostawy od trzynastu do dwudziestu złotych plus no trzy baterie powiedzmy za trzy złote, czyli nieopłacalne. To w ogóle jest nieopłacalne. Ja wczoraj byłem na targu i kupiłem to za dwa złote bez baterii ze względu na ten duży po prostu pasek LEDowy w technologii C O B. No i tam jest jeszcze zaprogramowany scalaczek, który możemy wykorzystać do wielu innych rzeczy. No i to za dwa złote się raczej opłaca. Jak i z czego jest to zrobione, możemy zobaczyć otwierając. Tu trzeba podważyć, widzicie, ja sobie tu podważyłem, ale tu jest takie akurat wejście na, żeby włożyć śrubokręt czy coś. Zdejmujemy klapkę spodnią. Klapka, czyli dekielek, zakrywa nam tu taki pojemniczek, w którym znajdują się trzy te małe paluszki. Jak powiedziałem, zasilany jest z trzech, czyli cztery i pół wolta. Zobaczcie, mamy cały pojemniczek. I tu trzeba też podważyć, żeby zdjąć teraz górną część. Zdejmowanie góry jest troszkę więcej kłopotliwe i zdjęliśmy górę. Mamy tu przycisk, mamy osłonę panela tego L E D i co tu mamy? Czyli panel świecący, układ, tu widzicie, zaraz wam to zbliżę. No i tu jest włącznik. Każdy z elementów możemy wykorzystać do innych celów. Ten L E D, czyli panel świecący, możemy tu odciąć i będziemy mieli zupełnie do innych celów. Układ, który jest zaprogramowany, może nam załączać, wyłączać, robić różne rzeczy. Też można go wykorzystać, dodając ewentualnie przekaźnik, tranzystor i tak dalej. Czyli to wygląda mniej więcej w ten sposób.
Ten breloczek, który jest latarką, posiada cztery, a nie trzy tryby świecenia, jak podają niektórzy sprzedawcy. Widzę, że nawet na portalach chińskich za bardzo nie wiedzą, co to jest i ile to ma trybu świecenia, a to jeszcze można układ tam pokombinować. No ale to już w innym filmie. Jak to działa? Zobaczcie, pierwsze świeci, no strasznie jasno to świeci. Drugie świeci już mniej. Trzecie efekt strobo i czwarte niby wyłączenie, prawda? Ale teraz tak zobaczcie, w każdej pozycji, czy przy efekcie świetlnym dużym, czy średnim, czy mruganiu, można zrobić coś takiego. Wciskamy i przytrzymamy chwilkę dłużej. Zaczyna nadawać w systemie S O S, czyli trzy krótkie, trzy długie, trzy krótkie. Za moich czasów każdy skaut to znał. Dziękuję za obejrzenie filmu. Do zobaczenia.